Od pierwszych kadrów filmu poznajemy dwa bezpośrednie przeciwieństwa, które pracują w tym samym wydawnictwie. Lucy Hutton jest żywiołową, bezpośrednią i aktywną dziewczyną, a Joshua Templeman wręcz przeciwnie, bardzo zimnym, spokojnym i rozsądnym mężczyzną. Charakter pracowników jest wyraźnie widoczny na pierwszy rzut oka w miejscu pracy. Lucy mówi, że to miejsce należało kiedyś do firmy, która naprawdę dbała o jakość literatury. Jednak czasy się zmieniają, a nowa firma zajmuje się bezduszną dystrybucją biografii sławnych ludzi. Ale bardziej niż ten fakt, Lucy irytuje tylko jej kolega, który siedzi naprzeciwko i powtarza każdą jej czynność. Dziewczyna czuje, że szczerze nienawidzi Joshua. Lucy wymienia nawet oczywiste powody tego uczucia. Po pierwsze, mężczyzna nie umie się uśmiechać. Po drugie, jest maniakiem kontroli. Po trzecie, czepia się najmniejszych błędów. A po czwarte, przyczynił się do zwolnienia wszystkich przyjaciół Lucy. Przed spotkaniem w sprawie pracy Joshua krytykuje dziewczynę, mówiąc, że ona na próżno stara się być wygodna dla innych, zamiast rozkazywać ludziom, aby wykonywali swoją pracę. Helen i Richard, właściciele firmy, ogłaszają, że zamierzają zatrudnić menedżera, który będzie nadzorował pracę we wszystkich działach. Joshua i Lucy natychmiast decydują, że są gotowi rywalizować o to stanowisko. Kłócą się o to, kto co zrobi, jeśli jeden z nich zostanie szefem. W końcu rywale zgadzają się, że jeśli jeden z nich wygra, drugi odejdzie. W biurze Lucy otrzymuje od Dani wydaną książkę, nad którą pracowała, oraz figurkę Smurfa. Dowiedziawszy się, że dziewczyna je kolekcjonuje, Joshua jest otwarcie rozbawiony i kpi z koleżanki. Jednak po chwili, niespodziewanie, mężczyzna z lekkim uśmiechem obserwuje urocze dziwactwa Lucy. Richard przychodzi do biura i żegna się z pracownikami przed rozpoczynającym się weekendem. Lucy jest zła na komentarze szefa, a Joshua niespodziewanie staje po jej stronie, choć uważa, że wydana książka jest słabej jakości. Po pracy dziewczyna wraca do swojego przytulnego i ciepłego mieszkania. Lucy ogląda swoją kolekcję smerfów i rozmawia przez telefon z matką, życząc jej wesołych wakacji. W nocy Lucy niespodziewanie ma romantyczny sen z udziałem Joshua. Lucy przychodzi do pracy w fantazyjnym stroju, ale pech chciał, że potyka się i upada tuż przed swoim kolegą. Joshua pyta, czy dziewczyna idzie dziś na randkę, a Lucy to potwierdza. Dziewczyna mówi, że jej roztargnienie wynika z tego, że się nie wyspała. Joshua z uśmiechem sugeruje, że to przez przyjemne sny z jego udziałem. Lucy przysięga, że tak nie jest, ale nie jest zbyt przekonująca. Joshua domyśla się, że dziewczyna kłamie na temat randki, a gdy Lucy podaje czas i miejsce, mężczyzna twierdzi, że też się tam dziś wybiera. Aby nie dać się złapać na kłamstwie, dziewczyna postanawia zaprosić nieco dziwnego projektanta, Daniego. Wieczorem, korzystając z nieobecności Joshua, Lucy przegląda jego rzeczy, ale powracający mężczyzna domyśla się tego. Zjeżdżają windą i zaczynają się kłócić. To rozwściecza Joshua i zatrzymuje windę.
Nagle para całuje się namiętnie i opamiętuje się dopiero, gdy kontaktuje się z nimi pracownik obsługi. Joshua postanawia zabrać dziewczynę do domu. Jednak Lucy jedzie na randkę z Danim, a ona dosłownie wyskakuje z samochodu, nie biorąc nawet parasola, który trzymał dla niej mężczyzna. W barze Lucy postanawia odejść na chwilę, ale widzi Joshua, który postanawia dać jej zapomnianą torbę. Mężczyzna zachowuje się bardzo uprzejmie i czule, ale Lucy traci panowanie nad sobą i wychodzi. Randka z Dani przebiega cudownie, okazuje się, że para ma ze sobą wiele wspólnego. Następnego dnia Lucy otrzymuje nawet kwiaty od chłopaka. W pracy dziewczyna wygląda na wypoczętą i łagodną, w przeciwieństwie do marszczącego brwi i niespokojnego Joshua. Mężczyzna proponuje rozejm, na który Lucy przystaje. Kiedy Joshua pyta o randkę, dziewczyna mówi mu, że wszystko poszło dobrze. Helen wchodzi i informuje, że pomysł Lucy na imprezę został odrzucony, a Richard pojawia się i wyjaśnia, że to dzięki pomysłowi Joshua na wypad na paintball. Wściekła na taki obrót spraw dziewczyna rzuca się na kolegę i pyta, dlaczego wszystko zepsuł. Okazuje się jednak, że to wszystko było tylko w fantazjach Lucy, a w rzeczywistości ona powstrzymywała się i zaciskając zęby próbowała przyjąć nowinę. Przed meczem podchodzi do niej koleżanka Julia i prosi o ponowną pomoc w pracy, a Lucy ponownie się zgadza. Joshua ponownie ją za to krytykuje. Danny pojawia się i ratuje sytuację. Gdy Joshua pyta, czy dziewczyna czuje się dobrze, Lucy odpowiada, że jest gotowa do walki ze swoim wrogiem. Mężczyzna przypomina jej jednak z uśmiechem, że są w tej samej drużynie. Podczas gry prawie wszyscy zostają wyeliminowani z powodu dobrego snajpera. Lucy i Joshua postanawiają się z nim rozprawić, aby wygrać. Jednak dziewczyna nagle czuje się bardzo chora. Joshua uspokaja ją i postanawia zabrać do domu, mówiąc, że zauważył gorączkę Lucy przed meczem. Dziewczyna znów czuje się chora, a Joshua opiekuje się nią, zachowując się bardzo delikatnie i taktownie. Podczas gdy Lucy się myje, mężczyzna ogląda jej mieszkanie i jest zafascynowany różnymi szczegółami, zabawkami i notatkami. Joshua daje dziewczynie termometr i siada obok niej. Widząc, że temperatura Lucy jest bardzo wysoka, mężczyzna postanawia sprowadzić lekarza, który jest jego bratem. Mężczyzna rozmawia z Joshuą w kuchni i przypomina mu o zbliżającym się ślubie. Lucy dowiaduje się, że wszyscy w rodzinie Joshua są lekarzami. Dziewczyna wyznaje, że bardzo podobał jej się ich pocałunek w windzie. Następnego dnia Joshua postanawia lekko posprzątać mieszkanie, podczas gdy Lucy śpi. Wkrótce dziewczyna wraca do zdrowia i idzie do pracy. Danny spotyka ją tam z kwiatami, ale Lucy traktuje go raczej z dystansem. Na stole dziewczyna znajduje prezent od Joshua. Sok truskawkowy, którym matka częstowała ją w dzieciństwie podczas choroby, róże i liścik. Lucy przychodzi do Helen, a kobieta mówi, że dziewczyna byłaby świetnym menadżerem, ponieważ potrafi robić to, czego inni nie chcą.
Po spotkaniu z Joshuą Lucy proponuje, że odwiezie go na ślub brata, aby zapłacić za jego pomoc. Lucy wpycha mężczyznę do magazynu i próbuje go pocałować. Joshua mówi jednak, że ona spotyka się z Danym, a on nie dotknie jej ponownie, dopóki dziewczyna nie powie, że on jest jedyną osobą, która kiedykolwiek pocałowała ją tak, jak zrobił to w windzie. Lucy postanawia pójść na randkę ze swoim chłopakiem. Tam dziewczyna całuje Daniego, ale zdaje sobie sprawę, że nic do niego nie czuje. Lucy czeka pod domem Joshua i wyznaje, że nikt nigdy nie pocałował jej tak jak on. Mężczyzna zaprasza koleżankę do swojego domu. Lucy jest zaskoczona, gdy odkrywa, że kolekcjonuje on samochody i lubi dobrą, klasyczną literaturę. Joshua wyjawia, że uczęszczał do koledżu medycznego do drugiego roku studiów. On jednak znalazł się w gabinecie patologa i dosłownie zwymiotował na widok tego, co zobaczył. Rodzina dziedzicznych chirurgów była zszokowana i rozczarowana, że Joshua postanowił związać swoje życie z czymś innym. Lucy głaszcze dłonie mężczyzny i uparcie sugeruje, by rozładował napięcie i zagrał w nocne gry. Joshua sugeruje jednak, by po prostu poszli spać. Sfrustrowana dziewczyna myśli, że mężczyzna tylko się z nią bawi i wychodzi. Następnego dnia Joshua próbuje być miły dla Lucy, ale dziewczyna zachowuje się bardzo agresywnie. Niespodziewanie pojawia się Richard z Simonem Mitchellem. Szef twierdzi, że taki celebryta będzie w stanie dać Joshui genialną rekomendację do objęcia stanowiska menadżera. Lucy postanawia również skontaktować się ze swoimi poprzednimi pracodawcami, ale nikt nic o niej nie pamięta. Dziewczyna spotyka Daniego i wyjaśnia, że nie mogą już być razem. Następnie Lucy wraca do domu i dekoruje dom na święta. Nagle do drzwi puka Joshua, przypominając jej, że dziewczyna obiecała zabrać go na ślub brata. Lucy próbuje odmówić i porównuje mężczyznę do lodów. Atrakcyjnych, ale zimnych. Potem Joshua przypomina Lucy, że ona jest mu winna przysługę. W drodze na wesele Lucy ponownie pyta mężczyznę o jego rodzinę. Joshua mówi jej, że jego matka jest bardzo wrażliwa i miła, ale jego ojciec i brat nadal obwiniają go za porzucenie koledżu medycznego. W hotelu nagle okazuje się, że tylko jeden pokój został przypadkowo zarezerwowany na nazwisko mężczyzny, a nie dwa. Joshua zaczyna się kłócić, ale Lucy mówi, że wszystko jest w porządku i nie będzie to zbytnią niedogodnością. Dziewczyna przygotowuje się do kolacji i jest podekscytowana możliwością spędzenia czasu z mężczyzną. Joshua prosi o pozwolenie na wzięcie prysznica, a następnie nalega na bliższe poznanie Lucy. Świetnie się bawią, a Joshua sugeruje nawet, by spędzili razem wieczór. Dziewczyna jest jednak temu przeciwna, ponieważ obiecali, że przyjdą na próbę ślubu, a nie jest miło ustawiać jej brata i jego narzeczoną. Joshua mówi, że Lucy nie powinna tak bardzo starać się zadowolić innych ludzi i spełnić ich oczekiwania, ponieważ ważniejsze jest bycie sobą.
Dziewczyna nagle pyta o dziwne znaki, które widziała w pamiętniku, a mężczyzna przyznaje, że zanotował, co ona miała na sobie, gdy się kłócili i gdy szalenie kusiło go, by pocałować Lucy. W odpowiedzi dziewczyna przyznaje, że skłamała na temat randki i że zaprosiła Daniego później. Następnego dnia Lucy i Joshua w końcu poznają jego rodzinę. Matka jest bardzo przyjazna, zgodnie z oczekiwaniami, ale ojciec Antoniego jest przesiąknięty sceptycyzmem i nie chce rozmawiać z synem i jego dziewczyną. Lucy rozmawia z panną młodą i nagle dowiaduje się, że spotykała się z Joshuą przez rok, a następnie uciekła do jego brata, Patryka. Lucy rozmawia o tym ze swoim chłopakiem i mówi mu, że nie ma się czego wstydzić. Joshua komunikuje się z ojcem, ale ten nazywa syna człowiekiem bez ambicji i wygłasza pochwałę na cześć Patryka, który spełnił jego oczekiwania. Kiedy Joshua wychodzi, jego matka mówi Lucy, że jej syn dużo o niej mówił i że dziewczyna jest najlepszą rzeczą, jaka kiedykolwiek przydarzyła się jej synowi. W międzyczasie Antony poucza Joshua o dobrej pracy, a nie o stanowisku sekretarki w wydawnictwie. Gdy Lucy słyszy te słowa, traci panowanie nad sobą i staje w obronie swojego chłopaka. Dziewczyna mówi Antoniemu, że tylko dzięki Joshui firma jeszcze nie upadła, a on jest bardzo odpowiedzialnym, zimnokrwistym i inteligentnym pracownikiem, więc oskarżanie go jest wyjątkowo głupie i nietaktowne. W tym momencie kończy się pobyt pary na weselu Patryka i wychodzą. Po drodze Joshua mówi, że wiele dziewczyn po prostu go wykorzystało. Po powrocie do domu mężczyzna wyznaje Lucy, że ją kocha. Dziewczyna jest tym onieśmielona, gdyż obawia się, że z takimi charakterami trudno będzie im razem żyć. Joshua nie jest jednak tym faktem powstrzymany i proponuje, że spróbuje. W pracy Lucy nagle słyszy, że mężczyzna jakby zaplanował to wszystko z Richardem, aby pozbyć się konkurenta. Zdenerwowana dziewczyna opowiada o wszystkim Daniemu. Joshua widzi ją tam i aranżuje skandal z Lucy w pracy. Dziewczyna z kolei ponownie nie ufa mężczyźnie i obiecuje, że nie pozwoli mu zrujnować firmy. Do prezentacji i wyboru kierownika pozostał już tylko tydzień. Lucy aktywnie działa, a prawie wszyscy pracownicy ją wspierają. Dziewczyna jest jednak zaniepokojona nieobecnością Joshui i obawia się, że jest to jakiś przebiegły plan. Lucy w końcu odmawia Julii i uczy się mówić to, co myśli, zamiast próbować zadowolić wszystkich. Joshua zauważa to i naprawdę cieszy się z postępów dziewczyny. Wraz ze swoimi innowacyjnymi pomysłami Lucy występuje przed komisją i zasługuje na aprobatę. Kiedy wchodzi do biura, dziewczyna myśli, że Joshua wygrał, ale sam mężczyzna zaprzecza temu i gratuluje Lucy zwycięstwa. Mężczyzna mówi jej, że on odchodzi z wydawnictwa, a Helen zachęca go, by o tym nie mówił, dzięki czemu Lucy będzie jeszcze ciężej pracować nad swoją prezentacją. Dziewczyna zostaje kierowniczką i godzi się z Joshuą, który odchodzi do innej firmy. Lucy uczy się być odpowiedzialna i podejmować własne decyzje, zamiast polegać na życzeniach innych. To już koniec filmu. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu do końca. Polubcie ten film. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym filmie i do zobaczenia w nowych filmach.